Musisz nauczyć się odmawiać i musisz nauczyć się mówić nie, ze względu na to, że dopóki nie zaczniesz mówić nie, dopóki nie zaczniesz mówić nie jakimś wyjściom, rozpraszaczom, uzależnieniom i tak dalej, to twoje tak tak naprawdę będzie gówno znaczyć. Mówienie tak wszystkim ludziom to jest tak naprawdę rezygnacja z samego siebie. Bez stawiania granic, bez własnych decyzji, a one tak naprawdę tracą wartość. Prawdziwe słowo tak ma największą moc dopiero wtedy, gdy potrafisz odmówić komuś innemu, ze względu na to, że zgadzając się na wszystko, tak naprawdę, na wszystkie drobne rzeczy, zupełnie tracisz siebie. I zastanów się, jakie są takie niesamowicie negatywne rzeczy, które masz wokół siebie, które sprawiają, że gorzej ci się żyje, które sprawiają, że gorzej ci się funkcjonuje, a na które się zgadzasz i na które się zgadzasz pod wpływem kogoś innego. Ze względu na to, że każde tak dla kogoś to często jest powiedzenie nie dla samego siebie. I szacunek do samego siebie zaczyna się wtedy, kiedy zaczynasz świadomie odmawiać innym ludziom pewnych rzeczy. I twoje życie to nie jest jakiś kurwa projekt zespołowy, bo nikt nie przeżyje twojego życia za ciebie. Twoje życie to jest twoje życie i tylko ty za nie jesteś odpowiedzialny. I musisz stawiać sobie granice, bo granice oddzielają ciebie od ludzi, których nie musisz mieć w swoim życiu, a to oddziela ciebie od wypalenia.